Witajcie. W tym filmie rozwiążemy zadanie pochodzące ze zbioru zadań Oficyna Edukacyjna Krzysztof Pazdro, klasa druga, poziom rozszerzony. Zadanie to pochodzi z rozdziału siódmego, geometria płaska, rozwiązywanie trójkątów, pole trójkąta, pole koła i jest zadaniem powtórzeniowym. Zaczynajmy. Zadanie dwudzieste czwarte. Dwa boki trójkąta mają długość dwadzieścia osiem centymetrów i dwadzieścia pięć centymetrów. Promień okręgu opisanego na tym trójkącie jest równy czternaście i jedna szósta centymetra. Wiedząc, że pole trójkąta wynosi dwieście dziesięć centymetrów kwadratowych, wyznacz długość trzeciego boku, promień okręgu wpisanego w ten trójkąt. Ok, mamy jakiś trójkąt, nie znamy dokładnie jego natury. Cechy, które są nam znane, to jego długości jego dwóch boków, dwadzieścia osiem centymetrów i dwadzieścia pięć centymetrów. Ponadto wiemy, wiemy, że na tym okręgu opisano okrąg, podano długość promienia tego okręgu, no i znamy pole trójkąta. Ok, żeby zacząć sobie coś tutaj analizować, sporządzimy rysunek. No, mamy tutaj jakiś okrąg, jego środek. Natury trójkąta, tak jak wcześniej powiedzieliśmy, nie znamy. Narysujemy jakiś trójkąt, który będzie ostrokątny, ale różnoboczny. Ok. No właśnie, jeżeli trójkąt jest ostrokątny, to środek okręgu opisanego na tym trójkącie leży we wnętrzu trójkąta i u nas tak się tutaj zgodziło. W zadaniu jest mowa również o promieniu okręgu opisanego, czyli tutaj ten promień sobie zobrazujemy. Ok. No i wypiszmy wielkości, które są dane oraz te, które są szukane. Wielkości, które są dane. Dwa boki trójkąta, od razu wprowadzimy jakieś oznaczenia. dwadzieścia osiem centymetrów, bok B z kolei drugi dwadzieścia pięć centymetrów, promień okręgu opisanego duże R czternaście i jedna szósta centymetra i pole trójkąta, taka dość nietypowa informacja, dwieście dziesięć centymetrów kwadratowych. Do wyznaczenia mamy długość trzeciego boku, czyli C, i promień okręgu wpisanego w ten trójkąt, czyli małe r. Ok, teraz te dane umieścimy na rysunku. No, załóżmy, że ten bok, który tutaj mamy ukośny po lewej stronie, to będzie dwadzieścia osiem centymetrów, B dwadzieścia pięć centymetrów, promień okręgu opisanego czternaście i jedna szósta centymetra. Tak, no i pole trójkąta oczywiście nie zaznaczymy. Ok, w zadaniu jest jeszcze mowa o okręgu, który jest wpisany w ten trójkąt, no właściwie o wyznaczeniu długości tego promienia. Więc tutaj gdzieś może tak delikatnie zaznaczymy środek tego okręgu wpisanego i przerywaną linią narysujemy ten okrąg, ale tym razem wpisany trójkąt. No nie jest to może dzieło sztuki, no ale mamy i ten promień tutaj małe r sobie zaznaczymy.
Ok, warto zwrócić uwagę na to, że te wszystkie wielkości są wyrażone w tych samych jednostkach. Operujemy tutaj centymetrami, w przypadku pola centymetrami kwadratowymi, czyli możemy bezpośrednio w naszych obliczeniach używać właśnie tych liczb. Nie trzeba zamieniać, ujednoliciać jednostek. Dobra. Ok, mamy wyznaczyć długość trzeciego boku. Czyli chcemy powiązać w jakiś sposób te wielkości, które tutaj mamy, są podane, z tymi, które są szukane. Nietypową informacją, która jest tutaj wskazana, jest to, że znamy pole trójkąta, więc może uda się połączyć jakoś, znaleźć jakiś wzór, który właśnie łączy pole trójkąta z bokami trójkąta i najlepiej jeszcze z promieniem okręgu opisanego na tym trójkącie. No i oczywiście w matematyce jest taki wzór, pole trójkąta, który pomija wysokość, ale uwzględnia długości trzech boków, to jest iloczyn trzech boków, przez cztery razy promień okręgu opisanego na tym trójkącie. Odhaczymy sobie, jakie wielkości są nam znane. Pole trójkąta jako liczba jest nam znana, ok. Długość boku A również, długość boku B również, promień okręgu opisanego R, ok. To by w tym wzorze pozostałoby tylko to C. C oczywiście wyznacza długość trzeciego boku, czyli tutaj ten poziomy odcinek w praktyce, tak? No i to jest jedyna wielkość, która tutaj jest w tym wzorze, czyli podstawiając odpowiednie liczby i rozwiązując równanie, otrzymamy spokojnie długość trzeciego boku. No i właśnie tak to zrealizujemy. Pole trójkąta, liczba dwieście dziesięć, iloczyn wszystkich trzech boków, no u nas będzie na razie dwadzieścia osiem razy dwadzieścia pięć razy C, no i dobrze to C się pałęta, bo w końcu jest do policzenia. cztery razy promień okręgu opisanego, czternaście całych i jedna szósta. Ok. No i gdzieś to C jako niewiadoma jest tutaj w liczniku tego ułamka. Równanie dość skomplikowane, ma krechę ułamkową, ale z racji tego, że mamy tutaj jakiś rozkład na czynniki, jakieś iloczyny się pojawiły i wyłącznie iloczyny w liczniku mianowniku, spróbujemy coś troszeczkę skracać. Czwórkę skrócimy z dwadzieścia osiem, tutaj zostanie siedem, tutaj już za bardzo nie ma co zrobić, no to obustronnie pomnożymy przez mianownik, żeby równanie się jakoś uprościło. Czyli mamy dwieście dziesięć razy czternaście całych i jedna szósta, równa się, zbieramy te śmieci, siedem razy dwadzieścia pięć razy c. Ok, tutaj znowu jest jakiś iloczyn po lewej i po prawej stronie równania. Możemy podzielić przez siedem. Tutaj zostanie jeden, a tutaj zostanie trzydzieści. trzydzieści razy. Tutaj mnożymy liczbę całkowitą trzydzieści przez ułamek mieszany. Musimy doprowadzić do ułamka niewłaściwego, pozbyć się całości. To będzie osiemdziesiąt pięć szóstych równa się dwadzieścia pięć razy c. Ok, tutaj szóstka jeszcze bardzo ładnie skraca się z trzydziestką. pięć razy osiemdziesiąt pięć równa się dwadzieścia pięć c. No i jak podzielimy obustronnie przez dwadzieścia pięć, to długość trzeciego boku to będzie liczba siedemnaście.
Ok, mamy wyrażoną długość trzeciego boku. Na końcu może jeszcze zadbajmy o jednostki, skoro tutaj takie dokładnie były. Ok, czyli pierwsza część zadania zrobiona. Długość trzeciego boku to siedemnaście centymetrów. Ok, no i teraz celem jest wyznaczenie długości promienia okręgu wpisanego w ten trójkąt, czyli tego przerywanego, tak? No właśnie. Znowu do dyspozycji jakiś wzór by się przydał, który by połączył te wielkości, które są dane i szukane. No i znowu pole trójkąta było podane na samym początku. Może tutaj też będzie dobrym punktem zaczepienia. I rzeczywiście w matematyce jest wzór, który również pomija wysokość, ale uwzględnia tylko no, dwie cechy właściwie. Połowę obwodu trójkąta i promień okręgu wpisanego w ten trójkąt, a o taki promień nam chodzi. Czyli pole trójkąta to jest małe p razy r, gdzie p to jest połowa obwodu. Połowa obwodu trójkąta, czyli p w praktyce to jest suma jego boków przez dwa. A skoro na początku mieliśmy podane dwa boki, w podpunkcie A ten trzeci doliczyliśmy, no to tę połowę obwodu można bardzo łatwo policzyć. dwadzieścia osiem, dodać dwadzieścia pięć, dodać siedemnaście przed chwilą znalezione i przez dwa. Z tego wynika, że połowa obwodu to będzie siedemdziesiąt na dwa, czyli trzydzieści pięć. No, na razie centymetry sobie wpiszemy. Ok, i wracamy do tego wzoru, który uwzględnia właśnie promień, na pole trójkąta, który uwzględnia promień okręgu wpisanego w trójkąt. Pole trójkąta dwieście dziesięć, połowa obwodu przed chwilą znaleziona trzydzieści pięć razy r. Obustronnie podzielimy trzydzieści, przez trzydzieści pięć, żeby uwolnić r od tej liczby, czyli ostatecznie dwieście dziesięć na trzydzieści pięć to jest sześć. I zadbamy o jednostki centymetry. Ok, i zadanie rozwiązane. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli materiał się podobał, proszę łapkę w górę, komentarz. Zachęcam do zapoznania się z innymi materiałami na moim kanale. Do zobaczenia. Cześć.